Dzisiejszy odcinek poświęcony jest RTX-owi 3060. Karta, która niczym rozpieszczone dziecko nie chce się z nami bawić. Zobaczmy, co tej karcie dolega, a także czy udało mi się ją naprawić. Zapraszam. Jak zawsze, przy każdej tego typu naprawie, najważniejsze sprawdzenie jest podstawowych linii zasilania. O, tutaj mamy omy z miernikiem w omach. Zobaczmy, jakie mamy wartości. Czarna próbówka na masę, pierwszy pin 12 V i 12 V nie wygląda bueno. A zobaczmy, 3,3 V, jest to czwarty pin od lewej strony. 3,3 V już jest bueno. A jak to wygląda tutaj na wtyczce? Na wtyczce jest też ok. Natomiast nasz problem powiązany będzie z linią zasilania 12 V na samej wtyczce PCI Express. Dobra, ja przez plastik nie widzę, także teraz przyspieszymy to wideo. Rozkręcę tę kartę i zobaczmy, czy uda się znaleźć, gdzie jest w tej karcie awaria. Dobra, co rzuciło mi się w oczy, tak zaraz po rozkręceniu karty, pokażę Wam to pod mikroskopem. Dobra, gdzie to było? O, tutaj. Na pewno pęknięty jest ten induktor. I ten pęknięty, jego aż rozsadziło. I to tak bardzo mocno rozsadziło. A jak się nie mylę, to jest induktor od linii zasilania 12 V. To zaraz postaram się potwierdzić miernikiem. Tu. Najpierw zobaczmy tutaj nasze 12 V, które wynosi 85 ohmów. I potwierdźmy to teraz tym induktorem. Tak, to jest dokładnie moje 12 V. Induktor znajdujący się obok tutaj jest to induktor 1,8 V. Zobaczmy, jaką oporność mamy tutaj. Sprawdzę to z tej strony induktora.
A tutaj mam 0 ohmów. Czyli na pewno mam zwarcie na linii 1,8 i także też co tutaj widzimy, zapocony w tym miejscu jest konwerter 1,8 V. Najgorsze odnośnie linii 1,8 V jest to, iż jest to linia zasilania idąca bezpośrednio w rdzeń. Także zwarcie na linii 1,8 może oznaczać uszkodzony rdzeń. Dobra, ja teraz, żeby się tutaj długo nie zastanawiać, na pewno muszę usunąć ten induktor tutaj. On jest wystrzelony. Podniosę ten induktor i zobaczymy, czy 1,8, czy zwarcie na linii 1,8 jest po stronie rdzenia, czy po stronie kontrolera. A teraz co? Zmiana kamerki. Czekając, aż nagrzeje się lutownica, możemy jeszcze w międzyczasie sprawdzić, jak wyglądają nie podstawowe, tylko pozostałe linie zasilania. Wiemy o tym, iż na 1,8 tutaj mamy, ojejku, niech ja się dobrze wtrafię, 0 ohmów. Dobra, czyli 1,8 jest zwarciowe. A zobaczmy, jak wygląda 5 V. 5 V jest też bardzo niskie, tylko że 5 V jest połączone z 1,8. A ile wygląda na PEX? No, mój PEX wygląda dobrze. Wygląda na tyle, na ile musi. Czyli jest nisko, ale nie jest to 0. A czy ja to źle sprawdzałem? Możliwe, że tak. Wrzucę jeszcze raz obraz pod mikroskop. Ja to sprawdziłem z tego kondensatorka tutaj. A ten kondensatorek chyba nie jest podpięty. To jest to. Sprawdźmy to lepiej. Tak, dobrze. Ja to sprawdzałem tutaj. Tutaj mam 0, ponieważ jest to masa. Natomiast tutaj tego zera nie mam. A jeżeli wepnę się bezpośrednio w ten induktor, pomijając ten kondensatorek, który jest i jakże blisko. Ok, tutaj nie jest źle. Ale tak jak powiedziałem, nie podoba mi się to tutaj zapocenie na tym rogu. I to tak bardzo mi się nie podoba. Tak samo jak wystrzelony ten induktor tutaj.
A jak wyglądają MOSFETy? Ten MOSFET tutaj wygląda, jakby był wystrzelony. Przybliżę Wam obraz pod mikroskopem. Z tej strony, gdzie widzimy wejście w MOSFET, jest nadpalona cyna. Tutaj jakby coś się rozlało, ale to nie musi... Nie, to jest tylko tyle, że topnik. Wysoka temperatura. Tutaj też wygląda ok. I tutaj... Tak. Cała reszta MOSFETów wygląda na zdrową. Nie podoba mi się wygląd tego MOSFETu, ani zapocenie tu, ale to też może być tylko tyle, że zapocenie. Ładnie się usunęło palcem. Ha! System złapał niewielką zawiechę, kamerka się zawiesiła, także zniknął wam tylko moment, kiedy zmieniałem kamerkę z mikroskopu na tą tutaj przy biurku. Także dużo nie stracone. Co teraz możemy zrobić, to usunąć ten tutaj kondensatorek. Przybliżę kamerkę, abyście to lepiej widzieli. O tak o. Usuniemy ten tutaj kondensatorek, ten tutaj induktor. Wymienimy ten induktor z kondensatorkiem. Wstrzyknę w to parę volt i zobaczymy, bo mam wrażenie, iż pierwszy MOSFET jest spalony, a razem z tym MOSFETem poszła cała reszta, co jak najbardziej może mieć wpływ na pozostałe linie zasilania. Także co? Usuniemy to, a ja teraz oddalę kamerkę i podniosę miernik. Ja na chwilkę Wam zniknę z pola widzenia, znajdę dokładnie taki sam induktor i za chwilkę wrócę. Z pomocą magii edytora wideo nie musieliście na mnie długo czekać. Induktor znaleziony, teraz wlutujmy to z powrotem na swoje miejsce. Wstrzyknijmy tej karcie dosłownie jednego, może 2 wolty i zobaczmy, czy ten tutaj MOSFETik będzie się nagrzewał. A póki co zmienię kamerkę pod mikroskop, aby było mi to łatwiej blutować. I wy, żebyście widzieli cały ten proces. Tak.
Czyli po lutowaniu naszego induktora, tutaj mam próbówki, dobrze, tak żebyście też widzieli, nagle na linii zasilania 12 V mamy idealne 0. Pęknięty induktor przekłamywał nam wartości. Także teraz co? Wstrzyknę w to kamerkę dosłownie, czy nie kamerkę, przepraszam. Wyciągnę moją kamerkę termalną, a w kartę wstrzyknę około 1 V. I tak jak powiedziałem, ten tutaj MOSFET najprawdopodobniej będzie się grzał. Czyli kamerkę mamy już przygotowaną i przygotujmy około 1 V. Masę wezmę sobie stąd, a do wstrzyknięcia użyję jak zawsze śrubokręta. I ja podejrzewam, iż ten pierwszy MOSFET zacznie się nagrzewać. Ok. 1 V nam nic nie daje, a więc zwiększymy to do 2 V. I chyba zaczyna się świecić rdzeń, a to już nie jest fajne. Ta. To już nie jest fajne, gdyż rdzeń zaczyna się nagrzewać. Zwiększę prąd jeszcze do 2,5 V. O, a przy 2,5 V, tak jak powiedziałem, pojawił się ten MOSFET. Czy wy to widzicie? Tak, jesteście w stanie to zobaczyć. Jak dokładnie ten MOSFET tutaj się nagrzewa. Tylko nie spodobało mi się to, iż przy 2 V pojawiły mi się ciepłe punkty na rdzeniu. Ale co, na razie nie będziemy zgadywać. Usuńmy ten MOSFET, tak jak powiedziałem.
I zobaczmy, bo też może być, że MOSFET źle steruje na rdzeń. Nie chciałbym w tej karcie wymieniać rdzenia. Ale cóż, jak trzeba będzie, to trzeba będzie. Rdzeń do 3060 najprawdopodobniej posiadam. A teraz muszę usunąć te tutaj dwa kondensatorki, aby bezpiecznie móc usunąć ten MOSFET. Po usunięciu MOSFETu zobaczmy teraz, czy zginęło nam zwarcie na linii zasilania 12 V z PCI Express. Oj, wy tego nie widzieliście, ale zwarcia nie ma. I mamy kiloomy. Okej. Szanse na naprawę tej karty właśnie znacznie wzrosły. A ile teraz wynosi moje 5 V? Też ma już bardzo ładną oporność. PEX oczywiście był dobry, a 1,8 ja się pomyliłem i sprawdziłem na kondensatorku. Natomiast sam induktor, ok, no jest 0,7 kOhma. Nie jest to może jakoś jeszcze wartość magiczna, ale nie ma tragedii. To właśnie 0,7. Teraz mi pokazuje 0,7. I jest to wartość rosnąca. Jest ok. Dobra. Co? Obraz pod mikroskop. Odczyśćmy to, gdzie jest mocowany, lutowany mosfecik. Zaraz wyciągnę magiczną szufladę z mosfetami. Wlutujmy to. I mam nadzieję, iż ta karta wstanie.
Wlutuję te tutaj dwa kondensatorki, które wcześniej usunąłem i zobaczmy, jakie prądy generuje karta, a także czy sam rdzeń się odzywa. Zacznijmy od umiejscowienia kondensatorków, później je wlutujmy. Czy uda mi się je złapać pozostałościami cyny? Tak, udało się. Dobra. A nie, okej, nie dobra. Kondensatorki są tak krzywe, jakby dopiero co wróciły z całonocnej imprezy. O, dobra. Teraz wygląda to dużo lepiej. Gdzie jest moja maszynka? Znajduje się tu. Okej, zobaczmy, ile wynosi pobór prądu przez kartę w stanie spoczynku.
0,9 ampera. Nie ma tragedii. Jest to dość nisko, ale też nie jest to rdzeń, który ma jakieś duże pobory prądów. A zobaczmy, czy główne linie zasilania, łącznie z rdzeniem, są generowane. Tak, żebyście też to widzieli. Nie wiem, muszę jakoś to przeorganizować. Podniosę delikatnie kamerkę do góry. <clears throat> To położę o tak. A miernik wcisnę w środeczek. Czy mam 5 V? 5 V obecne, czy 1,8 się pojawia? Mam też 1,8, czy jest PEX? PEX jest obecny, a z drugiej strony na induktorach sprawdzę, czy pojawia się sam rdzeń. Muszę tylko złapać gdzieś masę tutaj. No i rdzeń też się pojawia. Dobra, wychodzi na to, iż mamy wszystkie linie zasilania. Teraz fajnie byłoby to kartę jeszcze wsadzić w stację, rdzeń jest cieplutki przy okazji. I zobaczmy, czy system się z tą kartą odpali, a czy sama karta wyprodukuje obraz. Nie a czy, tylko też czy i czy. No, czy coś się pokaże na ekranie. Zmienię teraz obraz, abyśmy wszyscy mogli zobaczyć, czy ta karta, znaczy nie obraz, zmienię teraz kamerkę, abyśmy wszyscy mogli zobaczyć, czy ta karta wyprodukuje obraz. Okej, kamerka zmieniona. Uff. I jak to powiedział ktoś tam kiedyś, do boju. Mamy las krzyży. Teraz co? Wideo przyspieszę. Niech system się uruchomi, zainstaluję sterowniki, a my tą kartę wrzucimy zaraz w test. Sterownik się zainstalował. Tak jak powiedziałem, wrzućmy tę kartę w test. Niechaj się troszkę potestuje, aby mieć pewność, iż powróci to do właściciela w pełni sprawne.
Na szczęście, pomijając nawet to, że pojawiała się delikatna temperatura na rdzeniu, rdzeń nie został uszkodzony. Wow, mamy sprawną kartę. A więc w tym wideo udało się wskrzesić kolejną kartę graficzną. Jest to kolejny MOSFET. Z reguły MOSFETy i ramy to są takie najczęstsze awarie kart graficznych. I tego będę miał na kanale najwięcej. A jak trafi się coś innego, będzie to bonus. A teraz co? Z mojej strony byłoby to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnego. Heja!